U F C trzysta osiem Ilia Topuria kontra Max Holloway. Dzień, kiedy Ilia Topuria zniszczył Maxa Hollowaya na U F C, był wspaniały. To epickie starcie miało miejsce dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, gdzie Ilia i Max wymieniali ciosy w jednej z najbardziej oczekiwanych walk U F C roku przez trzy ciężkie rundy. Walka była o obronę pasa wagi piórkowej U F C, który był w posiadaniu Topurii. W noc walki Ilia wszedł skoncentrowany z aurą zwycięzcy. Tymczasem Max wszedł skupiony, z spokojem człowieka, który już mierzył się z gigantami. Sędzia dał instrukcję, zawodnicy się przywitali i walka się zaczęła. Pierwsza runda. Pierwsza runda rozpoczęła się od Topurii, wzywającego Maxa do środka oktagonu, ale jego przeciwnik sugerował, że zostanie tam, więc obserwowali się, a Holloway trafił Ilię prosto w klatkę piersiową. Niezadowolony, Max rzucił frontalnym kopnięciem i uniknął prostego od swojego przeciwnika. Skupiony, wciągnął frontalne kopnięcie połączone z wysokim kopnięciem. Bardzo zręczny, Holloway wystrzelił kopnięcie celujące w twarz przeciwnika, które nie trafiło. Max, przebiegły, rzucił kilka sierpowych oraz mocny sierpowy. Holloway, skoncentrowany, wbił mocny sierpowy i prosty, a także kolejny mocny prosty. Zawodnicy wymieniali ciosy, które tylko cięły powietrze. Bitwa była intensywna. Doszło do wymiany sierpowych i kopnięć obu zawodników. Spragniony zdobycia punktów, Ilia próbował dwóch sierpowych, a jako kontratak otrzymał celny prosty i sierpowy. W kluczowym momencie doszło do wymiany ciosów, które nie trafiły. Max upadł, a Topuria wykorzystał okazję, by unieruchomić przeciwnika. Już na nogach Ilia uniknął prostego i trafił kolejny, a także rzucił Hollowaya na barierkę i dwukrotnie zdołał go przewrócić. Bez ułatwień Topuria rzucił niskie kopnięcie i uniknął potężnego sierpowego. Z determinacją Ilia trafił niskie kopnięcie i miażdżący sierpowy, po czym nastąpiła seria sierpowych. Zdeterminowany Topuria wbił niskie kopnięcie, a także rzucił sierpowy, który nie trafił. Pierwsza runda zakończyła się przewagą Hollowaya, punktując dziesięć do dziewięciu, obiecując intensywną i zrównoważoną walkę. Druga runda. W gorącej drugiej rundzie zawodnicy się przywitali i pozostali czujni, aż Max ruszył do przodu i rzucił sierpowy. Wykazując zręczność, Holloway trafił celny prosty i uniknął sierpowego od Ilii. Spragniony zdobycia punktów, wbił sierpowy, kopnięcie w udo oraz sierpowy w Topurię.
Niepowstrzymany, Max trafił niszczycielski sierpowy, prosty i kolejny sierpowy na swojego przeciwnika. Klimat był intensywny w oktagonie z wymianą mocnych sierpowych, a także sierpowym od Hollowaya i kopnięciem od Ilii. W dobrze zrównoważonej walce obaj wymienili mocne ciosy, które minęły się, a także kopnięcia i kilka sierpowych, po których następowały wzajemne sierpowe. Ilia nie pozostał w tyle i rzucił niskie kopnięcie, które nie trafiło, a także uniknął sierpowego i zrewanżował się innym w Maxa. Utrzymując skupienie, Topuria unikał ciosów Maxa i trafił potężne niskie kopnięcie, a także niszczycielski sierpowy na swojego przeciwnika. Niezadowolony trafił sierpowy oraz uniknął sierpowego. Bardzo zręczny, Ilia unikał dwóch ciosów i trafił jednego w klatkę piersiową przeciwnika. Zdeterminowany, Topuria uniknął sierpowego i trafił kolejny, a także niskie kopnięcie, które zachwiało Maxem, po czym nastąpił niszczycielski sierpowy. Druga runda zakończyła się przewagą Topurii, punktując dziesięć do dziewięciu, wyrównując walkę. Trzecia runda. W trzeciej rundzie zawodnicy się przywitali, ale pozostali czujni. Bardzo zręczny. Max wbił boczne kopnięcie w żebra Ilii, a także prosty. Zamiarem zranienia przeciwnika trafił kopnięcia w kolano, mając na celu złamanie. Wykazując zręczność, Holloway unikał potężnych ciosów od Ilii. Zdeterminowany do zwycięstwa, dali z siebie wszystko w mocnej i intensywnej wymianie. Obaj wymienili mocne ciosy z potężnymi sierpowymi. Ilia, przebiegły, trafił dwa proste i niszczycielski prosty w Maxa, a także uniknął dwóch kopnięć w kolano. Zdeterminowany wbił sierpowy w brzuch, po czym nastąpił miażdżący sierpowy. W kluczowym momencie Topuria trafił niszczycielski sierpowy, który przewrócił przeciwnika, po czym nastąpiła seria brutalnych ciosów. Na koniec walki Ilia podziękował i świętował w nieco inny sposób. Odważny Topuria przeskoczył barierkę i przywitał kilka ważnych osób dla siebie, ale został wezwany z powrotem do oktagonu. Zawodnicy się przytulili i rozmawiali, pokazując ducha sportowego. Runda zakończyła się zwycięstwem Ilii, który otrzymał pas po niesamowitym nokaucie nad Hollowayem. Z tego zwycięstwa szacuje się, że Ilia Topuria zarobił około dwóch milionów czterysta czterdzieści dwa tysiące dolarów. Natomiast Max Holloway krążą plotki, że otrzymał około miliona trzysta osiemdziesiąt dwa tysiące dolarów. U F C dwieście dziewięćdziesiąt osiem. Ilia Topuria kontra Aleksander Volkanovski. Dzień, kiedy Ilia Topuria zmiótł Aleksandra Volkanowskiego na U F C, był surrealistyczny.
To epickie pojedynkę odbyło się siedemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Stanach Zjednoczonych, gdzie Topuria i Volkanovski wymieniali ciosy w jednej z najbardziej oczekiwanych walk z dwoma rundami do przeżycia. Starcie było główną walką wieczoru z pasem wagi piórkowej na szali. W noc walki Ilia wszedł pewny siebie, czując zwycięstwo. Natomiast Aleksander wszedł nieustraszony, z umysłem opancerzonym. Po instrukcjach sędziego zawodnicy się przywitali i walka rozpoczęła się. Hej wojowniku, zanim będziesz kontynuować oglądanie filmu, zasubskrybuj kanał, żeby nie dostać nokautu. Pierwsza runda. Pierwsza runda rozpoczęła się od powtórnego przywitania się zawodników, podczas gdy się obserwowali. Aleksander skupiony wbił wysokie kopnięcie połączone z bocznym kopnięciem. Bardzo czujny, Volkanovski trafił kopnięcie w żebra Ilii. Niezadowolony rzucił kilka kopnięć i sierpowy, a także miażdżący sierpowy. Zawodnicy byli zdeterminowani, ale ciosy tylko cięły powietrze. W klinczu atmosfera była intensywna, nastąpiły kolana i uppercut. Nawet skupieni niektóre ciosy tylko cięły powietrze. Z determinacją Topuria trafił niskie kopnięcie, które zdezorientowało Aleksandra. Wykazując zręczność, Ilia uniknął sierpowego i rzucił kilka sierpowych, które nie trafiły. Przebiegły, Topuria rzucił się z kilkoma sierpowymi. Pierwsza runda zakończyła się przewagą Aleksandra, punktując dziesięć do dziewięciu, obiecując intensywną i zrównoważoną walkę. Druga runda. W drugiej rundzie zawodnicy się przywitali i walka rozpoczęła się od wzajemnego testowania przeciwników. Bezlitosny Aleksander rzucił potężny sierpowy, po czym nastąpił miażdżący prosty. Bardzo zręczny, unikał i trafił sierpowy na swojego przeciwnika. Zawodnicy byli bardzo czujni, z ciosami, które minęły się. Z niezwykłą precyzją Ilia trafił srogie prosty, a także sierpowy, który nie trafił. Doszło do brutalnej wymiany z kolanami i sierpowymi, a także sierpowymi, które tylko cięły powietrze. Topuria, przebiegły, wbił potężny sierpowy, po czym nastąpiły kilka sierpowych, które nie trafiły. Zdeterminowany do zwycięstwa, rzucił boczne kopnięcie, niszczycielski sierpowy, a także potężny prosty. W kluczowym momencie Ilia wbił celny prosty poza kilkoma ciosami i niszczycielskim sierpowym, który rzucił Aleksandra na matę, po czym nastąpiła seria ciosów. Ilia podszedł do Volkanovskiego, przywitali się i przytulili, pokazując ducha sportowego. Topuria został powitany przez swojego syna i rodzinę z czerwonymi różami. Runda zakończyła się zwycięstwem Ilii, który otrzymał pas po niespodziewanym nokaucie nad Aleksandrem. Z tego zwycięstwa szacuje się, że Ilia Topuria zarobił około czterysta tysięcy dolarów. Natomiast Aleksander Volkanovski krążą plotki, że otrzymał około siedemset pięćdziesiąt tysięcy dolarów.
U F C dwieście osiemdziesiąt dwa. Ilia Topuria kontra Bryce Mitchell. Dzień, kiedy Ilia Topuria upokorzył Bryce'a Mitchella na U F C, był niesamowity. Ta fenomenalna walka miała miejsce dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Stanach Zjednoczonych, gdzie Topuria i Mitchell wymieniali potężne ciosy z dwoma rundami pełnymi adrenaliny. Zawodnicy byli niepokonani, a walka miała na celu awans w rankingu wagi piórkowej z nadzieją na szansę walki o pas. W noc walki Ilia wszedł z determinacją, podczas gdy Bryce wszedł skupiony. Sędzia dał sygnał i walka się rozpoczęła. Pierwsza runda. Pierwsza runda rozpoczęła się od Bryce'a, który rzucił frontalne kopnięcie. Przebiegły Mitchell próbował wysokiego kopnięcia. Unikał sierpowego i trafił kolejny w brzuch Ilii, a także sierpowy w twarz przeciwnika. Z determinacją Bryce próbował obalenia i skończył na barierce, ale z uporem rzucił przeciwnika na matę, choć szybko wstali. Zdeterminowany trafił uppercut, bronił się i unikał kilku sierpowych. Niezadowolony Mitchell rzucił kopnięcie celujące w głowę Ilii, po czym nastąpił sierpowy. Bardzo skoncentrowany, Bryce rzucił przeciwnika na matę i wbił łokciówkę. Mitchell chybił kopnięciem, a Ilia odpowiedział kilkoma niszczycielskimi sierpowymi. Walka była intensywna, obaj w tej wymianie sierpowych, ale niektóre ciosy nie trafiły. Na macie walka była intensywna z serią potężnych ciosów. Wykazując zręczność, Topuria trafił niskie kopnięcie, które zdezorientowało przeciwnika. Wykazując zręczność, Ilia unikał prostego i trafił kolejny niszczycielski prosty w Bryce'a oraz miażdżący sierpowy. Nie do zatrzymania trafił prosty, który zrobił krwawe oko przeciwnika, a także prosty w brzuch. Na macie Topuria trafił kilka sierpowych w głowę Mitchella. Pierwsza runda zakończyła się przewagą Ilii, punktując dziesięć do dziewięciu, obiecując intensywną walkę. Druga runda. Druga runda rozpoczęła się z energią, z Ilią wciążającym prosty i potężny sierpowy w Bryce'a. Z zamiarem zranienia Mitchell trafił potężny prosty, a także celny prosty. Wywierając presję, Bryce unikał sierpowego, trafił sierpowy i kilka ciosów, a także celny prosty. Z determinacją Mitchell próbował rzucić Ilię na matę, ale ten wyszedł i wbił dwa sierpowe, sprawiając, że nos Bryce'a krwawił. Doszło do mocnej wymiany, po której nastąpiło kilka ciosów, które nie trafiły. Zawodnicy byli zmęczeni, ale wymiana była dzika. Zdeterminowany do zwycięstwa, Topuria trafił brutalny sierpowy w klatkę piersiową Mitchella, a także sierpowy, który przewrócił przeciwnika. Niezadowolony, Ilia trafił kilka miażdżących sierpowych na swojego przeciwnika. Walka była intensywna na macie, a Ilia nie dawał szans swojemu przeciwnikowi, trafiając go kilkoma miażdżącymi ciosami, sprawiając, że Bryce krwawił mocno.
W kluczowym momencie Topuria wbił potężny trójkąt rękoma, zmuszając przeciwnika do trzykrotnego klepania. Runda zakończyła się zwycięstwem Ilii po niespodziewanej finalizacji nad Mitchellem. Na końcu walki zawodnicy się przywitali, pokazując szacunek za walkę. Z tego zwycięstwa szacuje się, że Ilia Topuria zarobił około sto pięćdziesiąt cztery tysiące dolarów. Kontra Bryce Mitchell. Krążą plotki, że otrzymał około pięćdziesiąt jeden tysięcy dolarów. U F C Fight Night, Jai Herbert kontra Ilia Topuria. Dzień, kiedy Ilia Topuria zniszczył Jai Herberta na U F C, był sensacyjny. Ta fenomenalna walka miała miejsce dziewiętnastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Anglii, gdzie Ilia Topuria i Jai Herbert wymieniali brutalne ciosy z dwoma rundami pełnymi adrenaliny. Walka była pojedynkiem w kategorii wagowej piórkowej, mającym na celu awans w rankingu i zwiększenie popularności. W noc walki Herbert wszedł skupiony, podczas gdy Ilia wszedł nieustraszony. Po instrukcjach sędziego walka rozpoczęła się. Pierwsza runda. W pierwszej rundzie zawodnicy się przywitali i obserwowali się, aż Herbert rzucił prosty, który nie trafił. Topuria, skupiony, wbił potężny sierpowy, a także sierpowy w twarz. Zdeterminowany Ilia złapał przeciwnika i rzucił go na matę, z dużym wysiłkiem próbując go unieruchomić. Wykazując zręczność, Topuria unikał potężnych ciosów Jai. Zdeterminowani do zwycięstwa doszło do mocnej wymiany. Przebiegły Ilia trafił potężny sierpowy, ale otrzymał wysokie kopnięcie w szyję, które rzuciło go na matę, jednak szybko zareagował. Ilia zdobył kilka sierpowych, ale zdołał rzucić przeciwnika na matę, chociaż szybko poszli do bariery. Walka była intensywna, z celnymi sierpowymi na barierce, które sprawiły, że Ilia krwawił. Dwaj w tej mocnej wymianie z próbami unieruchomienia, a także kopnięciem Herberta, ale Topuria złapał jego nogę i przeciągnął go do bariery. Bardzo przebiegły, zdołał się wydostać. Walka była intensywna, doszło do wymiany brutalnych sierpowych, a sędzia zatrzymał walkę, aby wręczyć ochraniacz na zęby Ilii. Dwaj wymienili mocne ciosy, które nie trafiły. Z determinacją Jai złapał twarz Topurii i próbował uderzyć kolanem, a także wysokie kopnięcie. Wywierając presję, Herbert wbił kolano, które sprawiło, że jego ochraniacz na zęby wypadł, po czym nastąpił niszczycielski sierpowy. Pierwsza runda zakończyła się przewagą Herberta, punktując dziesięć do dziewięciu, obiecując intensywną walkę. Druga runda. Druga runda rozpoczęła się intensywnie z zawodnikami wymieniającymi ciosy, które minęły się. Bez ułatwień Jai rzucił potężny sierpowy, który nie trafił. Dwaj wymienili mocne ciosy z brutalnymi sierpowymi i prostymi. Walka była intensywna, z potężnymi sierpowymi. W kluczowym momencie rundy Ilia rzucił niszczycielski sierpowy, który znokautował przeciwnika. Runda zakończyła się zwycięstwem Ilii po niespodziewanym nokaucie nad Herbertem.
Na końcu walki zawodnicy się przywitali i przytulili, świadomi, że dali prawdziwe widowisko. Z tego zwycięstwa szacuje się, że Ilia Topuria zarobił około stu dwóch tysięcy dolarów. Natomiast Jai Herbert krążą plotki, że otrzymał około dwudziestu czterech tysięcy dolarów. U F C dwieście sześćdziesiąt cztery. Ryan Hall kontra Ilia Topuria. Dzień, kiedy Ilia Topuria zmiażdżył Ryana Halla na U F C, był zaskakujący. Ta fenomenalna walka miała miejsce dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Stanach Zjednoczonych, gdzie Ilia Topuria i Ryan Hall wymieniali ciosy w zaciętym pojedynku z jedną bardzo ciężką rundą. Walka była pojedynkiem w kategorii wagowej piórkowej, mającym na celu awans w rankingu i zwiększenie popularności zawodników. W noc walki Ilia wszedł nieustraszony, podczas gdy Ryan wszedł z spokojem człowieka, który już mierzył się z gigantami. Sędzia dał instrukcję i walka się rozpoczęła. Pierwsza runda. W pierwszej rundzie zawodnicy się przywitali i obserwowali się, aż Hall rzucił kopnięcie w brzuch Ilii. Zdeterminowany Ryan rzucił obracające kopnięcie niszczycielskie, celujące w głowę Topurii. Hall obrócił się i znalazł się na macie, testując swojego przeciwnika. Bardzo zręczny, unikał sierpowego i wbił boczne kopnięcie. Spragniony zdobycia punktów, Ryan rzucił wysokie kopnięcie, a także mocne obracające kopnięcie w głowę Ilii. Topuria, bezlitosny, wbił kilka potężnych niskich kopnięć, zmuszając przeciwnika do wstania. Hall groził kilkoma ciosami, ale Ilia bardzo czujny i w strategicznym manewrze zdołał uniknąć ciosu, a także rzucił niskie kopnięcie. Ponownie Ryan obrócił się i zdołał złapać Topurię, który ciągnął przeciwnika. Tym razem obracające kopnięcie trafiło, a Ilia dostał kilka łokci w głowę, ale zdołał uciec. Nastąpiła szybka wymiana. Topuria rzucił kolano i znalazł się nad Hallem, ale szybko wyszedł. W kluczowym momencie Ryan chybił obracającym kopnięciem i skończył na macie. Ilia, przebiegły, rzucił się z serią niszczycielskich ciosów, zmuszając sędziego do przerwania walki. Runda zakończyła się zwycięstwem Ilii po niesamowitym nokaucie nad Ryanem. Z tego zwycięstwa szacuje się, że Ilia Topuria zarobił około czterdzieści cztery tysiące dolarów. Natomiast Ryan Hall krążą plotki, że otrzymał około czterdzieści jeden tysięcy dolarów. Czy podobała Ci się ta epicka walka? W takim razie z pewnością będziesz pod wrażeniem dnia, kiedy Jon Jones znokautował Lyoto Machidę na U F C. Ciekawy? Spójrz na wideo, które właśnie hula na Twoim ekranie i sprawdź tę legendarną walkę.